Elo, siemano, z tej strony księżniczka Celestyna i w tym odcinku będę youtuberką. Jako swoim poddanym zalecam wam zasubskrybowanie mojego kanału, ponieważ coś czuję, że to może bardzo zmniejszyć prawdopodobieństwo, że traficie do lochu. Dobra, zacznijmy od zagrania w grę, która przypadkiem jest całkiem popularna i przypadkiem przyciągnie do mnie swoich graczy. A konkretniej to w CSGO. Dobra, idziemy zabijać tych nubów. Już się zaraz im pokażę. Ojejku, ale to jest ładna grafika w ogóle. Tak dalej. Tak! Jest! Jestem niezwykła! Nareszcie wygrałam! Jestem najlepsza! Zwyciężyłam go! Jestem pro! Pro kucyk! Naprawdę, jestem z siebie taka dumna. Nigdy nie byłam z siebie taka dumna. Jestem wybrańczynią, już nigdy nie za to na was. Zemszczę się, zobaczycie. Teraz wam pokażę, teraz wam pokażę, teraz wam pokażę. Czekajcie, teraz... Czekaj, czekaj, już cię mam. Jak śmiecie mnie zabijać? Bo takich jak wy wysyłam na księżyc codziennie. Już ja wam... Czekajcie, jak tylko znowu wejdę do gry, to wam pokażę. Biegnę już, biegnę, biegnę, biegnę. Dobra, za chwilę pokażę tym nubom głupim. A masz, a masz, pokażę, patrz, jaka jestem świetna w tej grze. Dobra, teraz się wkurzyłam. Teraz pokażę, już ci pokażę głupie, no bo pewnie Discord tutaj gra, no. Jest, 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 jest! Wygrałam! Jestem najlepsza! Jestem wybrańczynią. Czuję się... Fluttershy ci dojdzie? O nie, tylko nie Fluttershy. Dobra, ale tam co się martwię. Przecież Fluttershy to jest niegroźna. Jak znowu mnie zabiją, to obiecuję, że... Dobra, wiecie, zaczęła mnie wkurzać ta gra. Poróbmy inną rzecz, którą robią youtuberzy. Tylko co? Już wiem, będę wam pokazywać cudze śmieszne filmiki, które was rozśmieszą, ale trochę je skomentuję, więc mam pełne prawo do zarabiania na nich. O, patrzcie, tu mamy jakiś śmieszny kanał. Zobaczmy, co tu jest. He, zabawne.
Pozywam cię za naruszenie praw autorskich. Dobra, odejdźmy od komputera, jeszcze się uzależnię. Próbmy inną rzecz, którą robią youtuberzy. Tylko co? Już wiem, epic prank. Pójdę sprankować moją siostrę Lunę. Ale to będzie. <laughs> Au! Au! Luna, przestań! Au! Okej, wysłałam Lunę na księżyc, tam się opamięta, ma na to 1000 lat. W tym czasie sprankujmy może kogoś łagodniejszego. A ja już nawet wiem kogo. Fluttershy. Dobra, to mam sztucznego zwierzaczka. Jeśli nacisnę guzik na pilocie, to sztuczny zwierzaczek wybuchnie sztuczną krwią. Ups, nadużywam słowa sztuczny. Nieważne, ważne jak... O, idzie Fluttershy. Schowam się w krzakach. O, hej malutki. <laughs> O, nie dostała zawału! Dobra, wiecie co, te pranki to jednak są niebezpieczne dla mnie i dla otoczenia. Próbmy jeszcze inną rzecz, którą robią youtuberzy. A ja już nawet wiem co! Teorie! Kacze opowieści. Bajka przeznaczona dla małych dzieci. Ale czy na pewno? Pewnie nie zwróciliście uwagi, ale jeden z kaczorków o imieniu Hyzio ma koszulkę w kolorze czerwonym. Jest to kolor krwi. Czy może to oznaczać, że Hyzio jest tak naprawdę psychopatą? Luna, jakim cudem wydostała się z księżyca? Rakietą Elona Muska. A teraz zemsta! Widzowie, moje ostatnie życzenie jest, żebyście mnie zasubskrybowali.